Cześć kochani, dzisiaj króciutki filmik, co się dzieje w tym akwarium. No, nie najnowszym oczywiście, ale to wpuściłem te galaksje, tam spinatki i, i red orchideje. No powiem wam tak, te samice z jajami tu chodziły. Nie widzę, żeby już nosiły jaja, ale coś, coś się pojawiło, jakieś maluszki. Nie wiem, czy będzie widać tutaj na tej kamerce, ale tutaj przede mną jest mała krewetka. No tyle mała, że moja kamera nawet jej nie łapie, mimo że ona jest na słoiku. I powinna być widoczna. Ale wiecie, jak ma się słabą kamerę, to tak jest. No i co mogę powiedzieć? No myślę, że dodawanie tych różnych proszków, enzymów i reszty w jakiś sposób pomaga utrzymać się tym maluszkom w tym akwarium. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. No na razie widziałem to tam trzy sztuki, nie? Ale nawet jak trzy sztuki by przeżyły tylko i dorosły, to i tak będzie sukces jak na te krewetki, ponieważ jak już kiedyś wspominałem, one raz na pół roku dają młode, a pewnie już są stare i za niedługo pewnie padną ze starości, więc chciałbym mieć jak najwięcej młodych, e, młodego pokolenia przystosowanego do moich warunków akwarystycznych, moich soli. W sumie nie moich, bo to są sole Qualdropo, ale chodzi mi o moje parametry. Okej, no jakby się ruszył ten maluszek, to przynajmniej byście go widzieli, no. Nie wiem, czy go w ogóle na tej kamerze będzie cokolwiek widać. Ale jest, jest. O, tu jest dorosła krewetka, tam są te galaksje. No, a tu jest ten maluszek. No szkoda, że nie ma ich więcej, no kurde, tylko trzy je znalazłem. Ale okej. Dobra, życzę zdrowych, wesołych świąt. Wypoczywajcie. E, jutro niedziela, poniedziałek, śmigus dyngus. Czy, no. I tyle, no, trzymajcie się. Zdrówka, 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 jeszcze raz zdrówka. Cześć.